Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj sobie podsumujemy mój sierpień, no i zaplanujemy też i wrzesień, więc zacznijmy od razu, nie przedłużamy. Co do sierpnia Wam powiem, że jestem zadowolona bardzo z niego, gdyż wykorzystałam urlop, który sobie wzięłam tak parę dni tylko, więc może tak z tydzień miałam wolnego i wykorzystałam go jak najbardziej mogłam, bardzo aktywnie, bardzo produktywnie i z tego jestem najbardziej zadowolona, najbardziej się cieszę i taki w sumie mój bucket list letni w sumie został zrealizowany. Co robiłam mniej więcej na tych wakacjach, moich takich wakacjach, takich mini wakacjach? No to chodziłam po górach i byłam w Dolinie Chochołowskiej i byłam też w Morskim Oku z dzieciaczkami, byłam też w górach sama na hali gąsienicowej i także byliśmy na Słowacji, także byłam pierwszy raz na w Tatrach Słowacji z moją mamą na, w Zielonym Pleso. Cztery razy byłam w, w sierpniu w górach. Cieszę się z tego, że mogłam zabrać dzieciaczki do tego Morskiego Oka i ogólnie moją mamę. To było też dla mnie takie fajne, takie, że się czułam tak spełniona, że, że komuś też coś mogłam pokazać, jak zwłaszcza dzieciom. Też byliśmy w zoo w Krakowie, także widziałam ich też radość, więc od razu mnie tak samo to e, tak podbudowało. No lubię, lubię dawać innym też radość. Jeżeli właśnie chodzi tak poza jeszcze, tak w sierpniu co robiłam, no to byliśmy z tymi dzieciaczkami w Zakopanem na tej wiosce Smerfów, więc też było fajne doświadczenie, coś nowego. Ja Smerfy kojarzę, lubię Smerfy, także też było takie fajne, fajnie tak się poczuć też trochę jak dziecko. No i też wcześniej byliśmy w też domku do góry nogami i to było też takie ciekawe doświadczenie dla dzieci, no bo ja już tam byłam, a oni jeszcze nie, więc też tak widziałam, że trochę tak się nie czuli komfortowo, tak, no bo kręciło się tak, wiecie, dziwnie w głowie, przynajmniej mi tak, ale im też pewnie jakoś tak, wiecie. A wcześniej jeszcze w, na początku sierpnia byliśmy w Termach Bania, także coś naprawdę e, zobaczyliśmy i doświadczyliśmy, także to jest właśnie fajne, żeby tak próbować. Wychodziłam właśnie z tego domu i w ogóle to jest taka u mnie ogromna zmiana, bo dawno to jak miałam jakieś wolne czy coś, to przeważnie siedziałam w domu. Lubiłam siedzieć w domu, lubię do dzisiaj, ale, ale już trochę się to się zmieniło, bo jednak no, chcę wykorzystywać ten czas tak bardziej produktywnie, tak lepiej, także się czuję naprawdę spełniona. Czasem się nie chciało iść, ale poszłam i później no po prostu taka satysfakcja ogromna, że no, no nie do opisania, nie? Mucha będzie tutaj goniła córki. Nie będę ją atakowała już teraz. To jestem z tego bardzo dumna, że, że to, to się u mnie zmieniło, że jednak chcę wychodzić, bo ja lubiłam, wiecie, czy podróżować, czy coś, to uwielbiałam, ale jednak jak przychodził taki czas, gdzie mogłam posiedzieć w domu, to jakoś tak wolałam. A teraz no jednak lubię gdzieś po prostu jeszcze bardziej, wiesz, wychodzić. No, a jeszcze zapomniałam wam powiedzieć tak, że byliśmy jeszcze w parku trampolin. No a jeszcze w, na urlopie byłam jeszcze nad jeziorkiem na wyskoczni, także też sobie chwilę się zrelaksowałam, no można tak powiedzieć, choć troszeczkę, wiecie.
O, jeżeli chodzi o taki bucket list letni, jeżeli chodzi ogólnie o, o sierpień, to naprawdę pod tym względem wykorzystałam te lato ile mogłam, ile chciałam i, i naprawdę jestem z tego zadowolona i mam nadzieję, że z każdym rokiem będzie jeszcze lepiej, będę więcej jeszcze chciała, więcej robiła. Co do aktywności, no to jak już w sumie wiecie, no to byłam w tych górach, więc to jest dla mnie, była ogromna aktywność, że cztery razy byłam w górach, i, więc to też było takie wymagające i te chodzenie, i te kroki, zbieranie. Dzięki temu y, wyrobiłam sobie taką średnią ilość kroków jedenaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt, także prawie dwanaście tysięcy kroków dziennie niby robiłam, ale oczywiście to chodzi o to, że policzyło mi to też, em, też właśnie góry, jak tam miałam ponad dwadzieścia, prawie około trzydziestu, wiecie, tysięcy kroków, no to to wszystko tą średnią jakby policzyło mi, ale jest już lepiej na pewno niż na przykład jak było w lipcu, tak? Tego jestem bardzo zadowolona. No i też zaczęłam chodzić na siłownię. Także siłownia zaczęła właśnie być moją częścią życia w tym momencie. No na razie byłam cztery razy, ale, ale Wam powiem, że jak, nie wiem, czy oglądaliście moje vlogi, mówiłam pierwszy raz, jak te moje uczucia, jak się stresowałam i wiecie, przygotowywałam się do tego, żeby tam iść i w ogóle mentalnie i fizycznie, nie wiem, cokolwiek, nie starałam się jakoś tak przygotować, to teraz już po czwartym razie, no to już nie mam już tego. Wiadomo, że czasem jeszcze jest takie, mam malutki stresik czy coś, ale już z każdym pójściem na siłownię jest tego coraz mniej. Pierwszy raz to była tragedia, drugi raz już coraz lepiej się czułam, a już czwarty, no to wiecie, już idę po prostu, nie? I ostatnio na recepcji, ten, tam chyba to recepcja się nazywa, nawet już nie wiem, no to ten właśnie chłopak tam się mi pyta, czy, e, czy jak jest gorąco, czy lubię trenować, bo nie każdy tak lubi. No i tak się poczułam, jakbym rzeczywiście, wiecie, nie wiem ile trenowała, jakbym była tam, chodziła regularnie, no ale nie mówiłam mu, że chodzę dopiero czwarty raz. <laughs> No ale w domu ćwiczyłam, tak, nieraz, więc jeżeli chodzi o treningi w domu, to też sobie tam robiłam jakieś tam parę, zrobiłam treningów, niedużo, chyba tylko dwa czy trzy może. No ale wiecie, też chodziłam na tą siłownię i góry, więc, więc aktywność, jeżeli chodzi o sierpień, no to była na pewno, myślę, że z tego najlepsza. Ogólnie tak, wiecie, nieraz mówiłam, że jestem w jakiś sposób zadowolona z każdego miesiąca, ale w ten miesiąc sierpień to naprawdę jestem bardzo zadowolona. Dumna z siebie i, i że próbuję, że próbuję cokolwiek, wiecie, dodać do swojego życia coś ciekawego i pokazać też innym. Lubię urozmaicać sobie życie i to nie trzeba czasami naprawdę jakimiś wielkimi rzeczami. Wystarczy czasem sobie pójść do innej restauracji, do innej kawiarni, czy gdzieś się pójść na spacer, gdzieś w innym miejscu. To jest takie urozmaicenie z naszego życia, nie? Takie, żeby nie było takie monotonne. Wiadomo, to ta monotonia też czasem jest fajna, ale jak już jest za dużo, to też nie jest dobre, tak? Więc warto próbować takich rzeczy nowych, wychodzić z tych swoich stref komfortu i czasem naprawdę nie trzeba dużo rzeczy, trzeba tylko po prostu czasem taką maluteńką zmianę, a robi naprawdę wielką różnicę. Co do mojej diety, tak, jeżeli chodzi o sierpień, no to rzuciłam trzy kilogramy, więc w sumie razem piętnaście kilogramów poszło w dół. Także naprawdę jestem z siebie dumna. Wróciłam do tego momentu, kiedy kiedy czułam się dobrze już, ale oczywiście chcę, chcę więcej, nie? Ale już jestem w takim momencie, gdzie naprawdę już czuję się no, dużo, dużo lepiej i mam taką większą energię na to, żeby właśnie jeszcze robić więcej rzeczy. Tak chciałam, żeby właśnie czuć się lepiej w swoim ciele, mieć większą energię. W końcu mi się to udało zrobić, a teraz jeszcze chcę bardziej jakby zwiększać tą energię, no i jeszcze zwiększać te zmniejszanie kilogramów. To przynajmniej jeszcze połowę muszę zrzucić, ale, ale powolutku, powolutku mi się myślę, że uda. No zobaczymy, mam nadzieję, że to się uda. Wiecie, może to będzie akurat to ten moment, kiedy, yy, kiedy to jest mój ten czas właśnie na te rzucenie kilogramów. No wtedy też tak myślałam, ale widocznie no nie był ten mój czas. To jeżeli chodzi o moją dietę, to też staram się dodawać, teraz już w sierpniu dodałam tak więcej takich, wiecie, jogurtów, bardziej taki proteinowy, czy jakiekolwiek takiego jogurtu, tylko bardziej, wiecie, wartościowego, e, takie jakościowe, żeby to były e, jogurty, żeby mogła się nasycić. Staram się coś, wiecie, powolutku, powolutku do każdego coś dodawać do, do tej mojej diety, tylko coś zdrowszego na razie, ale też nie powiem, bo też próbowałam na przykład dwa razy zjadłam hot doga, zjadłam też jedno ciastko takie, bo moja koleżanka z pracy przy, była we Włoszech, no i przywiozła nam takie ciastko limoncella, czy się nazywa, no i spróbowałam, spróbowałam tego ciastka i Wam powiem, że no nie, nie smakowało mi w ogóle, jak pierwszego gryza zjadłam i tak mi było bardzo słodko i tak w ogóle nie czułam tej przyjemności z tego w ogóle. Także do dawniej to ja bym zjadła dwa i trzy nawet, nie? Jak nie więcej. A teraz po prostu no nie, jedno zjadłam ledwo co i nie miałam ochoty w ogóle na kolejne. Także jeden, jednak robi to cukier swoją robotę i też jak zmniejszyłam tę ilość tego cukru, to naprawdę no widzę różnicę, jak, jak mi to już nie smakuje. Nie wiem jak inne rzeczy, które wiecie, które jadłam wcześniej i czy by to mi smakowały. Ale jest, cieszę się z tego, że, że mi to nie smakowało, wiecie? Mam taką satysfakcję, że mi to nie smakuje, bo nie korci mnie do tego, że chcę więcej na przykład, nie? Te biszkopciki mi naprawdę wystarczają, bo sobie takie inne rzeczy robię po swojemu, ale, ale naprawdę mi to wystarcza, także się z tego bardzo cieszę, że to jest taka dla mnie ogromna zmiana, bo przemiana naprawdę sto osiemdziesiąt stopni, jeżeli chodzi o to na razie. Tak dalej, bo nawet jak się wcześniej odchudzałam, no to, to tak bym mogła zjeść, wiecie, dużo tego, dużo słodyczy i tak dalej, tylko po prostu się ograniczałam, a teraz no nie muszę się ograniczać, bo po prostu mi się nie chce tego jeść. Na razie jeszcze takie smażonych produktów nie jem. Też zjadłam ostatnio u przyjaciółki grilla wczoraj w sumie, bo byłam na urodzinach, więc, więc zjadłam sobie tam troszeczkę kurczaczka i nawet trochę zjadłam pół kaszanki, więc, więc Wam powiem, że coś tam popróbowałam, ale mi nic, nic nie, nie było z tego, także się cieszę z jednej strony, ale z drugiej strony wiem, że no nie korci mnie to tak, wiecie, jeść. Może też mam taki trochę obawę, nie? Trochę lęk taki przez, przez to, żeby nie wróciło to, co było, nie? Może to też to mnie mną kieruje, ale no jednak no, te nawyki żywieniowe się troszkę zmieniły u mnie.
Co do rozwoju osobistego, no to tak, dalej się zabawię z tym Duolingiem i jestem na ostatniej ligi, także teraz tylko, wal-, teraz tylko walczę, wiecie, żeby utrzymywać tą ligę. E, no i tak sobie na razie robię, robię. A w ogóle jeżeli chodzi o hiszpański, to miałam przyjemność rozmawiać, e, z jakimiś Hiszpankami czy Meksykankami, już nawet nie wiem, po hiszpańsku w pracy. Pani przyszła, no i widzę, że ani po angielsku tak nic nie mówi, w ogóle się tak nie odzywała, tak jakby się tak bardzo mm, krępowała i tak na jej po prostu jakby wygląd i tak mi się kojarzy, że to chyba taka bardziej Hiszpanka, no i pytam się, czy mówi po hiszpańsku, no ona mówi, że tak. Wiadomo, że wiecie, że nie było to tak, jakbym, wiecie, chciała nieraz mówić, ale dog-, dogadałam się, wytłumaczyłam im, gdzie jest tam galeria, bo chciały i tak dalej, także coś tam, coś tam, wiecie, wydukałam z siebie i, i tak się, wiecie, fajnie poczułam, że miałam możliwość właśnie porozmawiać sobie chociaż trochę po hiszpańsku i coś tam, coś tam jednak umiem. E, no, a co do książek, no to jeżeli chodzi o takie książki zwykłe, no to przeczytałam tylko jedną, Nie kłam, Freudy McFadden, czyli po prostu tą ostatnią jej książkę. Przeczytałam, bardzo też ciekawa, e, ale jednak chyba tamte mi się najbardziej podobały, ale chociaż mnie ta książka też, wiecie, to zaskoczyła później pod koniec. A co do książek ogólnie, no to jakoś tak nie mogę się za te książki tak zabrać teraz. Wzięłam się za książkę też, y, Gogginsa nową, na czytniku, co mam tego e-booka. Zaczęłam jego czytać, bo stwierdziłam, że jak tamte na razie coś nie czuję do nich teraz, no to z-, wzięłam sobie się za nową, no i na razie czytam tego też nową książkę Gogginsa. E, ale no zobaczymy, myślę, że może już wiecie, w okresie takim jesiennym ben-, będę miała więcej na to jakby siły do czytania, bo jednak jak jest lato, to inne ma zasady troszeczkę jak dla mnie. Więc, więc tak co do książek na razie do rozwoju to słabo coś wyszło, ale jak mówię, skupiłam się właśnie bardziej na tym, żeby wykorzystać to lato, y, wychodzi na świeże powietrze i na tym się sku-, skupiłam bardziej, więc, więc takie rzeczy bardziej domowe to już będą w okresie jesienno-zimowym, tak myślę, że wtedy się najbardziej na tym skupię. Kochani, to jeżeli chodzi o organizację, no to sobie kupiłam te pudła, więc troszkę sobie tam ogarniałam to, co chciałam. I też oczywiście zaczęłam się przygotować do jesieni, więc pokupowałam sobie wiele takich rzeczy jesiennych, żebym już była gotowa na jesień. No i w sumie tyle, kochani. W sensie nie chcę się rozgadywać aż tak, co tam nie zrobiłam jeszcze, bo wiele rzeczy, które miałam zapisanych, to też nie zrealizowałam tego, ale stwierdziłam, że teraz będę Wam tylko po prostu mówiła to, co, e, zrobiłam, to teraz, e, się cieszę z tego, że po prostu udało mi się to zrobić. No i resztę przechodzimy, kochani, do planowania września, także zaraz się widzimy. Jestem, kochani, stwierdziłam, że się przebiorę, żeby było tak już, wiecie, jesiennie, bo jak wiecie, uwielbiam jesień, no i też sobie pokupowałam takie, wiecie, sweterki teraz w H and M-ie. Kupiłam sobie takie, wiecie, e, cztery rodzaje chyba swetrów, tak, mam czarny, biały, ten co widzieliście wcześniej, taki właśnie, e, ale taki rudawy i mam jeszcze brązowy, także stwierdziłam, że do drugiej części mojego planowania się przebiorę. Jeżeli chodzi o planowanie, to mam taki zeszyt.
Taki, wiecie, bardzo taki fajny, jesienny, także klimatyczny. Przechodzimy już do planowania, kochani. I co do planowania, wam powiem szczerze, że zaplanowałam sobie na razie takie trzy miesiące naprzód, więc jeżeli chodzi o wrzesień, to tak średnio się do tego przygotowałam, ale stwierdziłam, że zaimprowizuję troszeczkę i Wam trochę poopowiadam, co tak głównie chcę, jeżeli chodzi o wrzesień. Dużo może tego nie będzie, ale co będzie na pewno to, co najbardziej oczekuję na to, co się nie mogę doczekać i będzie oczywiście przygotowania do jesieni, kochani. Wszystko związane z jesienią, więc wrzesień to będzie takim właśnie miesiącem, kiedy chcę sobie tak wszystko, wiecie, już poprzygotować na jesień i zorganizować sobie wszystko. Muszę posprzątać sobie, wiecie, chcę poorganizować sobie wszystko w półkach, posprzątać wszystko, tak bardziej, wiecie, tak już jesienne, takie zrobić sobie porządki, udekorować jesiennie, wiecie, przygotować sobie różne, mam taki bucket list jesienny, może o, o, zacznijmy od tego. Pierwsze co, jak otwieram mój zeszyt, mój taki planer, no to widzę oczywiście przygotowania do jesieni, bucket list jesienny. Zawsze miałam aktywność fizyczną, a teraz mam bardziej taki bucket list jesienny. Ogólnie sobie też napisałam, co chcę w jesieni, jaka chcę być na jesień. No i tutaj mam takie za-, napisane, że chcę celebrować picie kawy. Wiecie, chcę sobie teraz tak zrobić, że zaczynam pić w ogóle, chcę zacząć pić kawę. Kupiłam sobie już kawę taką na razie mniejszą w ziarenkach. No i chcę zrobić tak, żeby właśnie tą, celebrować tą kawę chociaż dziennie, raz dziennie o poranku. No i tak, żeby, wiecie, zrobić sobie taką jak ekspresu, tylko nie mam ekspresu, więc sobie będę po prostu robiła to, co mam, czyli mam młynek, mam, em, mam urządzenie do spieniania mleka, mam też kawę, mam syrop, który kupiłam też dyniowy. Chcę zrobić tak, taką bardzo fajną kawę, żeby cieszyć się z tej kawy, żeby celebrować tą kawę. Zobaczymy w ogóle, jak mój organizm zareaguje, bo dawno już nie piłam, ponad trzy miesiące, ale no, chcę do tego wrócić chociaż na razie jednej dziennej kawy. Chcę też sobie robić właśnie takie przytulne wieczory, e, więc takie, wiecie, takie cozy, takie, no naprawdę takie z książką, czy tam z muzyczką taką w tle jesienną. Robić sobie jakieś inne rzeczy, takie, wiecie, więcej już spędzać w środku w domu, jeżeli pogoda oczywiście nie dospisze, bo jeżeli jeszcze będzie piękna jesień, to oczywiście też chcę wykorzystać tą jesień jak najbardziej na zewnątrz, czy na spacery, czy na rower, czy w góry chodzić jeszcze chcę, więc takie jeszcze mam dalej takie bucket, na bucket liście, ale, ale już się nie mogę doczekać tych takich, wiecie, wieczorów dłuższych, e, i gdzie, gdzie sobie mogę po prostu usiąść i poczytać, e, i, i tak się zrelaksować. Chodzi o jesień i zimę, to mam takie bardziej chęci większe na, na, na pieczenie, na, na gotowanie, na takie, wiecie, eksperymentowanie w kuchni, więc bo też wtedy po prostu mam więcej czasu, no bo jak jest ciepło na polu i długie dni są, to się tak nie chce wtedy siedzieć w domu, nie? A jak już jest taka, taki cozy dzień, taki przytulny, czy pada deszcz, czy jest tak już ciemno, to już chce się siedzieć w domu i wtedy szuka się różnych zajęć też w domu, nie? Tutaj mam zapisane, że chcę właśnie korzystać z pięknej jesiennej pogody oczywiście, no to to już Wam mówiłam, że góry, rower i tak dalej.
E, no i chcę właśnie poświęcić bardziej na, w tym czasie na rozwój osobisty, żeby właśnie się skupić na tym rozwoju osobistym, właśnie więcej chcę robić też szkolenia, czytać książki i tak dalej. Wtedy myślę, że będę miała więcej na to energii. Myślę, że tak będzie, tak będzie, tylko po prostu wiecie, no tak jak mówię, lato jest latem i wtedy po prostu jak najwięcej się chce spędzać czas na zewnątrz, a jak jest już jesień, to się po prostu ma czas na takie właśnie rzeczy bardziej rozwojowe, na gotowanie, na spędzanie czasu w domu i to chcę właśnie robić. Uwielbiam też siedzieć w domu, w swoim pokoiku i spędzać też czas na takie różne właśnie rzeczy, więc, więc mam nadzieję, że ten rozwój troszeczkę pójdzie właśnie do góry teraz. No i też chcę po prostu też nadrobić sobie rzeczy takie, wiecie, na, nadrobić sobie z, rzeczy organizacyjne, czy zdjęcia sobie zorganizować w końcu, więc takie wszystko, takie mam wiele rzeczy do zrobienia, gdzie no trzeba posiedzieć sobie w domu i poświęcić na to chwilę czasu, więc dużo, dużo rzeczy mam takie do nadrobienia i no i teraz mam nadzieję, że mi się to uda zrealizować, więc tak jeżeli chodzi o jesień. No i tu mam różne takie, wiecie, bucket list, no, ale to, to po prostu, wiecie, to już Wam nie będę mówiła cały mój bucket list jesienny, bo to, co Wam powiedziałam, to też jest w ramach tego. Pisałam sobie, wiecie, jesienne filmy, jakie chcę oglądać, czy mam jakieś jesienne seriale, także muszę dokończyć w końcu te Gilmore Girls, bo zaczęłam oglądać, chyba dwa sezony obejrzałam na razie, przestałam, no i teraz bym chciała znowu zacząć. No i czy, oczywiście książki jesienne czytać chcę. Mm, już jestem taka jesienią zafascynowana w tym roku, jeszcze bardziej niż w zeszłym roku, że naprawdę się tak nie mogę doczekać, a, ale stwierdziłam, że nagram ten jeszcze film i później już od września, wrzesień jest jutro, dzisiaj kręcę trzydziestego pierwszego sierpnia, także jutro mamy pierwszego września i myślę, że już w przyszłym tygodniu, czyli w tym teraz co będzie tygodniu, zacznę ogarniać wszystko, dekorować i zaczniemy tą jesień po prostu wcześniej, bo tak czuję, taką mam ochotę. Tak sobie przemyślałam i stwierdziłam, że jesień to jest taka moją ulubioną porą roku, bo lubię ciepło, lubię lato, ale jednak jesień ma to coś w sobie, ma taki, wiecie, urok, że no nie mogę się na nią doczekać. Mam być szczera, to Wam powiem, że dawno to, no już tam, no dobre, kilka lat temu lub kilkanaście już lat temu, dawno tak, wiecie, tego nie, nie, nie czułam takich, wiecie, rzeczy, nie celebrowałam to aż tak, wiecie, nie, nie zapisywałam sobie takich rzeczy, nie, ale odkąd zaczęłam oglądać YouTube'a, inne dziewczyny i tak dalej, mnie bardzo dużo zainspirowały w tym, no i tak resztę się pogłębiało to wszystko dzięki nim i dzięki tym, temu, że ja też chciałam to zmienić jakby i wiedziałam, że można inaczej, w inny sposób sobie żyć, bo dzięki temu, że wiecie, zaczęłam oglądać te dziewczyny i inspirowało mnie do tego i ja chciałam zmienić siebie troszkę, bo mi to się podobało, że tak bardziej taki pozytywny sposób, bo jestem tutaj, nie, że i tak celebruję to wszystko i tak się cieszę z takich małych właśnie rzeczy, ale to wszystko zależało też wiele ode mnie, tak, bo gdybym sobie oglądała te dziewczyny i nawet jakby mi się to podobało, ale nie próbowałabym żadnych podjąć decyzji, żadnych kroków w tym kierunku, no to bym pewnie nie była w tym miejscu, gdzie jestem. To wszystko zależy od nas, nie? Więc tak, co do jesieni, myślę, że już skończmy to, także jesień będzie taką pełną parą, więc Bo chcę poświęcić tej jesieni jak najwięcej, czyli tak wrzesień, październik przeważnie, ja tak wtedy tak najbardziej tą, tą jesień celebruję, więc chcę jak najdłużej, jak najczęściej robić te rzeczy z bucket moich listów. No a drugim priorytetem oczywiście jest aktywność fizyczna, więc dalej mam zamiar chodzić do, na siłownię jak najczęściej. Chcę już być na takim etapie, żebym sobie już miała taki ułożony swój plan i że sobie chodzę na tą siłownię i już wiem, co mniej więcej danego będę robiła. Nie tylko z YouTube'a, tylko po prostu chciałabym bardziej tak, wiecie, już mieć taki swój plan. Też takie mam myśli, żeby chodzić na ten basen, bo już dawno myślę o nim i to też sobie muszę w jakiś sposób zorganizować. Zobaczymy. Tak sobie myślałam, że jakbym na przykład miała na południe do pracy, to sobie rano bym mogła jechać tak gdzieś na pół do siódmej do, na basen, godzinkę sobie tam popływałabym i wróciłabym oczywiście do domu, no i wtedy e, miałabym jeszcze chwilę czasu na to, żeby sobie tutaj coś podziałać. A jakbym miała już na rano, wiecie, to myślałam, żeby po pracy chodzić wtedy na siłownię. No takie na razie mam myśli, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Oczywiście to też nie codziennie, ale żeby to chociaż raz w tygodniu ten basen też może był. No chciałabym do tego wrócić, chciałabym ulepszyć ten, to swoje pływanie. I czuć się taka pewniejsza w tej wodzie, nie? Nawet tej płytszej wodzie. I resztę bym chciała, wiecie, no treningi w domu też robić sobie, testować i zwiększać sobie tę intensywność w ogóle, także jeszcze, jeszcze tutaj też treningi w domu też chcę robić. No i tak z tą aktywnością, czy spacery jeszcze chcę, góry, czy rower może, bo to jeszcze jesień, to jeszcze jest taka szansa na to, żeby właśnie jeździć, więc, więc może ten czas wykorzystam na to, żeby jeździć na rowerze. Momentu przed szpitalem jeszcze jeździłam, po szpitalu jakoś tak po prostu nagle przestałam jeździć, więc no muszę do tego wrócić. Co do mojej diety, no to, to chcę dodawać te przepisy. Tak jak Wam już mówiłam chyba nieraz, że chcę tych e-booków, co mam wykupione, no to sobie próbować te nowe przepisy. Teraz jak już zaczynam próbować dodawać nowe rzeczy jakby do mojej diety, będę miała teraz chwilę więcej, więcej czasu na bycia w kuchni. Myślę, że, że zaczniemy coś robić bardziej z kuchnią, bardziej eksperymentować w tym jedzeniem jeszcze. No i zobaczymy, mam, mam nadzieję, że waga pójdzie w dół i też będzie tak chociaż trzy cztery kilogramy w dół, zobaczymy. Bo chciałabym tak w październiku zobaczyć to, co tą z przodu, tą z przodu jedną liczbę taką, którą bym chciała. Ale no, zobaczymy, czy to się uda jeszcze. Chcę tak, e, takich bardziej ambitnych planów sobie e, dodawać. Z wagą jest różnie, więc na razie wiecie, tak sobie tylko tak głośno myślę. I chciałabym troszeczkę pobawić się z modą taką jesienną, chcę troszeczkę, wiecie, pokupować sobie takie też rzeczy jesienne. Chciałabym tutaj z modą też poeksperymentować. No i tak jeszcze bardziej dbać o siebie, bardziej tak, wiecie, o skórę, o włosy, o wszystko tak, wiecie, tak bardziej na to poświęcać czasu, bo tak jak mówię, myślę, że więcej mi się chce wtedy takie rzeczy robić, jak, jak jest jesień. I oprócz tego, no to też się chcę troszeczkę tak już teraz tak wyciszyć, tak troszkę wiecie, tak uspokoić, bo myślę, że od tego jest ta jesień. Choć wiele rzeczy mam do zrobienia, nie? Ale tak troszeczkę stanąć, wyciszyć się i tak troszkę pobyć, tak wiecie, taki uważnym być, taki mindfulness, nie? Więc tak, jeżeli chodzi o taką dietę, o taką lepszą moją wersję siebie, coraz tak, wiecie, staram się rozwijać. A co do rozwoju jeszcze, no to, no to oprócz tego, że te języki chcę dalej pogłębiać i te hiszpańskie, no mam nadzieję, że teraz oprócz tego Duolingo w końcu się wezmę też za inne rzeczy, jeżeli chodzi o hiszpański, czyli bardziej tak oglądać te filmy jakieś po hiszpańsku, czy łapać takie słówka i mówić więcej po tym hiszpańsku, to też chcę jeszcze, wiecie, angielski też doszlifować sobie jeszcze bardziej. No i może w końcu nadrobić chciałabym te szkolenia, które mam. Wiele takich rzeczy jeszcze mam do nadrobienia. Chciałabym to, to zrobić, tak? W tym czasie, żeby, żeby później po prostu jakby otworzyć nowy rozdział w nowym roku, nie? Ehm, tak, nowy rozdział lub nową książkę. Co do organizacji jeszcze, no bo to organizować, no to tak jak Wam już wcześniej wspominałam, że chcę właśnie zorganizować sobie te zdjęcia w końcu, wywołać sobie zdjęcia z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, dwudziestego czwartego i teraz dzisiejsze i z, i z tego roku jeszcze, więc i te zdjęcia też chcę sobie trochę przerobić, wiecie, wybrać sobie te zdjęcia, które chcę wywołać, organizować foldery ze zdjęciami. Ja mam ciągle je z tyłu głowy, ale jakoś się do nich nie mogę zabrać, bo wiem, że to jest kupa roboty teraz, bo jak tak się nie robi to na bieżąco, to tak to później jest. Ale ja kocham zdjęcia, lubię mieć taką pamiątkę, lubię mieć pamiątkę w postaci takiej fizycznej, lubię zdjęcia mieć, wiecie, w albumie. Muszę zorganizować najbardziej to właśnie mnie to męczy, więc chciałabym się na tym skupić też i zacząć już od września robić z tymi zdjęciami. No i oczywiście, jeżeli chodzi o organizację, no to tak jak Wam mówiłam, porządki jesienne, ogarnąć to wszystko, ten taki mój bałagan, bo, bo cały czas coś tam próbuję ogarniać, ale jakoś ciągle, ciągle mam taki chaos tutaj i nie czuję, że nie czuję, że tutaj mam tak, wiecie, tak poukładane to wszystko, więc, więc sobie tutaj muszę, wiecie, zorganizować i ubrania, i też w ogóle ubrania muszę teraz pozmieniać. Także wiecie, takie, o, takie bardziej też organizacyjne rzeczy też bym chciała zrobić. Więc takie, wiecie, takie to są takie moje, myślę, że podstawowe takie plany. To też sobie na razie muszę przysiąść do tego i tak, e, tak sobie wypisać takie, wiecie, takie szczeg- ze szczegółami to, co chcę zrobić we wrześniu, bo to są takie plany bardziej ogólne na też na trzy miesiące, ale też z tego właśnie chcę jakby wyodrębnić troszeczkę i, i dodać jakby takie te mniejsze cele, które chcę sobie tutaj zrealizować. No zobaczymy, jak mi to wyjdzie, ale no głównym takim priorytetem jest oczywiście mm, jesień. Więc też mam jeden taki plan, który realizuję i zrealizuję to w październiku, kochani, i w końcu spełnię swoje też jedno marzenie, ale no to Wam powiem, powiem Wam dopiero już, myślę, że później, może i w październiku Wam powiem, a może Wam nie powiem tego, dopiero się dowiecie, jak już nagram to. No zobaczymy, zobaczymy, co wymyślę sobie. Dobrze, kochani, myślę, że to tyle. Nie wiem, co tam powiedziałam teraz, bo w sumie tak improwizowałam to. Chodzi właśnie o takie plany wrześniowe, bo zazwyczaj zawsze miałam sobie coś zapisane, a teraz mam zapisane, ale tak bardziej na trzy miesiące, a z tego sobie po prostu wybrałam takie, takie kilka rzeczy, które myślę, że no chciałabym zacząć od września. Mam nadzieję, że wrzesień będzie też takim właśnie miesiącem, że będę zadowolona tak jak i ze sierpnia i że będzie produktywny, że będę się czuła, że naprawdę zrobiłam coś wielkiego, że tak jak dla mnie oczywiście. No i co? No i No i tyle, kochani. Tak samo dajcie znać w ogóle, czy planujecie, czy lubicie planować, ja, czy lubicie w ogóle jesień. E, dajcie znać troszkę w komentarzach, napiszcie coś, nie wstydźcie się. Ja myślę, kochani, że dzisiaj zakończymy już tego, ten film. Także bardzo dziękuję, że jesteście, że oglądacie mnie. No i widzimy się już w kolejnym filmie. Buziaczki, pa!